Hej, hej, cześć, z tej strony Maczomen i zapraszam was na kolejny odcinek z gry World Conqueror 4. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu, jeżeli oczywiście wam się spodoba odcinek, to zostawieniu suba, łapki, komentarza. No i oczywiście zapraszam na inne serie na naszym kanale. Myślałem właśnie, bo w poprzednim odcinku skończyliśmy normalne etapy w czasie, no, w II wojnie światowej w Europie, czyli ten cały rozdział ten na czerwono. No i tak pomyślałem, tak, czy zacząć od razu te normalki zrobić z Pacyfikiem, ale stwierdziłem, że w sumie zrobimy, postanowiłem, że też zrobię na hardzie, czyli że na tym drugim poziomie też całą Europę. Dopiero później przejdziemy na normalny, bo chcę Challengera chcę zobaczyć, zostawić sobie na, jak skończę przynajmniej na złoto wszystkie dwa te scenariusze, powiedzmy. No i cóż, czy pierwszą misję teraz zrobiłem, pierwszą misję, bo chciałem sprawdzić, czy ten, ale sprawdzimy sobie oczywiście. Lecimy na hardzie atak na Polskę. No i teraz tak, lecimy. Oczywiście ulepszyłem właśnie, bo ja czyli jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że po skończonym takim rozdziale macie możliwość ulepszenia tych generałów do tak zwanego innych poziomów, gdzie możecie sobie dodawać coś takiego jak szarfy, jak go to nazywam, czy tam honory chyba to się nazywają, no, szarfy tak zwaną, to powoduje na przykład u Żukowa honor artylerski poziomu trzeciego, że daje większe obrażenia, ale to oczywiście z moim najlepszym generałem <laughs> dałem możliwość dawania tego ataku, żeby zwiększone obrażenia. Czekajcie, muszę sobie zostawić sobie muszę zostawić całe Eisenhowera, że muszę zostawić sobie, bo muszę mieć jako kogokolwiek na powietrze, powiedzmy, czy no, jako żeby kogoś, kto lotnictwo bierze, no, tak by obejmuje.
No i tutaj jest bardziej rozbudowana mapa. Powiem wam tak, niby jesteśmy na początku w sojuszu z Związkiem Radzieckim, ale jak zajmą to miasteczko, to wtedy oni stają się naszymi wrogami. Taki, że jak powiem, plot twist w tej misji jest. Więc trzeba szybko zająć, chcę tą prowincję zająć, żeby uzyskać połączenie do tej prowincji. Tylko najwyraźniej ja to widzę, że... Dobra, muszę się trochę poświęcić Mansteinem. Dobra, zrobimy tak. Dobra, możemy teraz zrobić tak. O, i widzicie, ta część armii jest teraz wobec nas wroga. Będzie tak samo, jak oni zdobędą cel też, to miasto tutaj. O, ja przypomnę sobie, jakie to jest miasto. Podejrzewam, że to jest jakieś chyba coś w zasadzie, już nie Gdańska, tylko... Bo jeśli to jest Poznań, jeśli to jest Poznań, to jest Warszawa, to też mamy zdobyć. No to musimy zrobić to tak. No Manstein to tam nie dolecę. No nie ma <laughs> szans nawet. Dobra, musimy zejść na dół. Uprzedzając też fakt, że jak wy zdobędziecie, to też będzie chyba tak, że oni was będą atakować. Więc to jest, <laughs> jakby to nazwać, bardziej przewalona sprawa. O, mam 600 dodatkowego, 600 dolarów dodatkowych. Ja to mówię na to dolary na pieniądze. O, dobra. W sumie, żeby zniszczyć obronę przeciwlotniczą, bo te specjalne samoloty, te P-40 mają 1/4 szans na to, że zniszczą obronę przeciwlotniczą. Bardzo dobra. No to może chyba tam się ulepsza do tego momentu, że może mieć chyba 50 albo 60% szans na to, więc warto czasami ulepszać takie rzeczy. No i pewnie... Kuba, nie sięgnę stąd. A szkoda, bo bym tam sięgnął chyba. Nominalnie. Dobra. Bo Warszawę zdobyliśmy.
Też zasięgu tu nie mam niestety. Więc nawet gdybym albo sobie rzucę sobie spadochroniarzy. O! Dobra, zdobyte jest. Dziękuję. No ale już za to, że wykonaliśmy to. Ja wykonałem to wcześniej, więc dostałem małe, bo normalnie dostaje się takie nagrody. Dobra, lecimy. Operacja Weserburg. Tu też jest powiększone i też tutaj mamy zdobyć Kopenhagę, zdobyć to miasto. No i macie tu powiększenie, musimy zdobyć jeszcze Oslo, zdobyć Bergen i zlikwidować lotniskowiec admirała Cunninghama. On chyba był admirałem, gdyż pamiętam. Czyli ja muszę mieć swoich podwodniaków, jako to lubię, czyli muszę mieć jednostki powietrzne, morskie. Dobra, wezmę Eisenhowera, wezmę do tej roboty. I tutaj dam admirała Nimitza. Teraz tak, musimy zrobić to tak. Teraz tak. <laughs> Rundstedt tutaj. Tutaj jest Żukow. Jak dam tutaj tego, tak chyba sięgnie jeszcze. O, dobra. No a tutaj jeszcze udam pana Halseya wezmę. Akurat ma ten szywkę mu dałem, żeby dostała mniejsze obrażenia. Muszę tam szybko posuwać się. Bo chciałem też tutaj dać w zasadzie, że 25 minut. Chcę zrobić na 3-4 misje. Dobra, tu jest wszystko zrobione. Tutaj, dobra. Dobra, level się zrobił. Dobra, Eisenhowera przesunę sobie w dalszą stronę.
Chyba zajmijcie te porty zakichane. Dobra, Żukow musi zniszczyć tutaj. Mansteinem polecę tutaj, żeby zdobyć Kopenhagę. Tutaj polecę Rundstedtem, bo ma obrażenie od, jeżeli walczy z poziomu lasu. Dobra, tu zdobyłem. Guderian leci tam po swoje. Dobra, mogę akurat pozwolić sobie, bo chyba z tym ma chyba tak, ponad 1000 HP, więc on jest bardzo mocny. Dobra, i zaczynamy strzelać w Kopenhagę. Znaczy no, bombardować Kopenhagę. No i teraz poleci pan Manstein, czy von Manstein. Teraz tak, Nimitza tu przesunę, to samo jak tych tutaj przesunę. Kurwa, serio nie mogę tutaj? Okej. Dobra, to muszę dać Guderiana. Dobra, tu, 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 tu. Dobra, przejdźmy dalej. Piąta misja, mamy na to, mamy na 3 gwiazdki, mamy <laughs> 26 rund. Dobra. Szybko Manstein, zdobyć Kopenhagę. <coughs> Bo ja tu nie pamiętam, czy oni dostają debuffa za morale, za zdobycie któregoś miasta, już nie pamiętam dokładnie. No, raczej, ja pamiętam mniej więcej, jak to mniej więcej trzeba zdobywać, ale... Kuba zaraz Guderian mi zaraz spadnie. Dobra, lecę strzelać w niego. Dobra, tracili kontrolę, niby kontrolę stracili nad morzem. Okej. Dobra, zdobyliśmy Kopenhagę. Żukow pójdzie tędy. Dobra. No to miasteczko też zajmiemy za niedługo. Dobra, tu mam tu. Dobra, niech se strzelają, zapraszam. A, straciłem Guderiana niestety.
Niestety, albo stety. I tu muszę mieć jednostki, bo potrafią czasami się cholery zdesantować stąd. Niestety. Teraz tak. Dobra. Muszę wjechać w tę minę przeciw minę morską muszę wjechać. Niestety. Bo muszę Mansteina poprzesuwać, żeby zdobywał już. Zdobył Oslo. Dobra. Chyba Guderian tu, to. Dobra. Chyba tego załatwię w kolejnej chyba rundzie. Czy kolejnej turze. Bo mogę się zdesantować tu. Bo mogę to desant zrobić właśnie dzięki kolejnemu powietrznemu statkowi. Mogę zrobić desant jednostkami. Jak zauważyłem, chyba jednostkami. Że tak, że te działa, że działa do drugiego poziomu i wszelka chyba piechota może się teleportować, jeżeli staje się na wiosce z lotniskiem. Sobie wrócę, zostawię tego na wszelki wielki. Zginiesz? Dziękuję. Dobra. Rundstedt sobie załatwi sprawę. Dobra, Manstein na tu szybko prześlę. Ja będę szybko zdobył chyba to Bergen mimo wszystko. O, właśnie. Trafiłem akurat idealnie, żeby lot... A czekaj, ja mogę strategicznymi mogę rzucić. Że trafili idealnie tą szansę, że zniszczyło tą obronę przeciwlotniczą w mieście. Ale tu już niestety, chociaż może tam sięgnąłbym, ale... O! Idealnie się zniszczyło. <laughs> No to mam farta, nie powiem. Bo to jest, istnieje tylko na pierwszym poziomie, to jest stamina czwarta szansa na to, więc... Że to mi to akurat siadło idealnie, no to... Nie żeby coś mówił. <laughs> Dobra, zajmę Bergen. Tutaj się przejdę. Jaki mam czasu? 15 minut. To chyba jedną misję zrobię, czyli... Fall Gelb chyba, dobrze pamiętam, na hardzie.
Dobra. Ja się nie załatwię tego do końca niestety, ale przynajmniej uszczuplę, no, siły uszczuplę. Tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Chyba się teleportuję samym Rundstedtem. O. I mamy kolejną misję zrobioną na hardzie. No i chyba, i tak mówię, chyba zrobimy trzeci też, czyli Fall Gelb, czyli operację na Francję. No i jesteśmy właśnie z tej pozycji. Pamiętacie, na normalu byśmy atakowali z tej pozycji tutaj. A teraz mamy tą naprzeciwko <laughs> linii Maginota, ta jakby. Ale to jest taka linia Maginota, że ja to... No. Po prostu szybko to... Bo to jest Koniew. Po prostu sobie to szybko zniszczę. Dobra, będzie bez tego, bez Rundstedta. Albo go wezmę, po prostu wykorzystam jakoś, dobra. Chyba zniszczone. Czekajcie, zrobię to, chyba wykorzystam po prostu, o właśnie, te siły specjalne. Czy tam, czy no, siły, elitarne siły, nazwijmy to. Żeby sobie, dobra, zwracam się Eisenhowerem, żeby zaczęło mi już strzelać. O, to zmiata z powierzchni ziemi. Dobra, zrobimy to tak. Chyba zdobyłem to miasteczko tutaj. Chyba to jest, ogólnie to jest chyba miasteczko w Alzacji Lotaryngii, nazwijmy to. <clears throat> Mam nadzieję, że oni chyba Brukselę zdobędą, bo nie chcę się tam latać. Czy to bot ogarnie? Dobra, to zdobyte, teraz tak, szybko na Paryż.
Wiem, że chcielibyście jeszcze popatrzeć, czy mi się uda, czy nie, ale tak stwierdzam, że żeby zmieścić się, powiedzmy, że w tej, nazwijmy to czasie między 20 a 25 minut, żeby nie były jak długi odcinek, to po prostu będę się śpieszył po prostu. Bo normalnie bym mógłby zrobić odcinek pod tytułem, że jedna misja, to bym tam siedział i gadał, ale to raczej nie o to chodzi, żeby się słyszeli, że tam gadam. A, wykorzystał covera chyba. Tak, covera wykorzystał. Dobra. To będzie cholery to... Nieważne, dobra. Zniszczony. Prawie zniszczony. Dobra, to zniszczyłem. To jest tak, koniewa. Tu. A, tutaj nie będzie, widzę. Manstein, zapraszam tu i zaczynaj ostrzeliwanie Paryża. Chyba wiem, tu się zniszczy. Chyba zniszczę po prostu to, żeby mieć święty spokój. Dobra, przejdę się. Eisenhowerem. O, zdobyli Brukselę. Jak mi miło, dziękuję. Dobra, wykorzystam zdolność tych od rakietnic. Dobra. Chyba Paryż zdobyty. Eisenhowera tu przeniosę. Trzeba zrobić tamto jeszcze miasteczko na górze. To jest około 20 minut, to skończymy to. Skończę to, bo mogę skończyć odcinek. Dobra. Tutaj. Strzelam, że tutaj nie sięgnę tym. A nie sięgnę, okej. Tylko fajnie, że ta sięgnie, bo przynajmniej będzie do zdobywania. Bo zdobędę sobie jeszcze tutaj szybko to część, bo podejrzewam, że oni tak chyba zdobędą. Łatwo powiedzieć.
A, okej, czyli jeszcze jedna tura, powiedzmy. Tak, o, Guderian akurat zdobył, więc fajnie. No i cóż, tutaj mogę zakończyć odcinek. Pamiętajcie, że rzeczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków, to zapraszam na nasz kanał DMP. No i tak, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Też jeżeli chcecie więcej naszych materiałów, to zapraszam na nasz kanał. Od nowego roku będą nowe rzeczy, znaczy nowe rzeczy. Będzie coś... Ja cię będą powroty do niektórych serii, ale to dowiecie się, może będzie filmik informacyjny, może zrobimy z Dave'em, więc cóż. A teraz tak. Dziękuję i zapraszam na kolejne materiały. Tutaj był Maczomen i na razie, pa pa.